Cześć, siemanko, jestem FrancokGaming, a to jest któryś już tam odcinek serii na Berufsie. Ogólnie tak, na dzień dobry powiem wam, że nagrywam to już drugi raz, w sensie wstęp, no bo początek mi się niestety nie nagrał. Coś tam sobie pogadałem, ale to nic. Pogadamy sobie jeszcze raz, nabiorę, nabiorę wprawy. Ogólnie tak, na początku przedstawię wam plan na dzisiejszy odcinek. Jakby ktoś jeszcze nie zauważył po tytule, czy, czy ogólnie, gramy na świecie zawodowym Berufs. Na świecie tym, po tym jak padniesz, masz poziom pierwszy. Czyli praktycznie grasz od nowa. Nie traci się ekwipunku, traci się tylko poziom, tak? Traci się też złoto, ale złoto można trzymać w depozycie, więc to nie jest jakiś problem. Czekajcie, zobaczę sobie może słuchaweczki. Napiję się łyczka kawusi. Plan na dzisiejszy odcinek jest taki. Przedstawić Wam y, y, moje dwie ostatnie dętki. Czekajcie, zrobię sobie relok. Przedstawić Wam moje dwie ostatnie dętki, bo w porównaniu do ostatniego odcinka, który był, no to level jest wysoki, bo tam chyba był trzydziesty bodajże, czy któryś. No ale sporo sobie w międzyczasie streamowaliśmy, live'ów było sporo. No i na live'ach dobiliśmy osiemdziesiąty dziewiąty, na którym padliśmy. Później dobiliśmy plany na Berufs, plany na grę na Berufsie. Plan został już na streamach określony. Ja już obiecałem wszystkim widzom, że wbiję poziom trzysetny. Wcześniej czy później, nie, nie mówiłem, że to będzie jakoś szybko, no bo mam też inne projekty ważniejsze w życiu, aniżeli wbicie trzysetnego na Berufs. Ale skoro mam przyjemność z gry tutaj i łyczek kawki, skoro mam przyjemność z gierki tutaj, no i już skoro już powiedziałem, że wbiję, no to, no to trzeba się tego trzymać. Nie wbijam sobie tylko na jednej postaci, tylko gdzieś tam w tle sobie też ekspię drugą postać. W razie gdyby mi się powinęła noga na jakimś wyższym poziomie typu dwieście czy coś w tym stylu, no to po prostu już będę miał postać w zapasie, tak? Bo też niektórzy mówią, a bo setny się tak szybko wbija. No to prawda, nie? Tylko że kwestia jest inna, kiedy już ma się przygotowany ekwipunek, a inaczej też wygląda kwestia, jak tego ekwipunku się nie ma. I ekspi się na, na przysłowiowych zwyklakach. Chociaż te zwyklaki ulepszone na plus pięć też dają radę. Ja wbiłem sto siedemnasty bez problemu. Dobra, teraz Wam pokażę, wyrzucę Wam tutaj w filmiku moje, moje dętki, jak, jak padłem. Także tak. Ostatnio, na ostatnim odcinku wbiliśmy chyba sobie czterdziesty level, około trzydziesty czterdziesty na Zulusach.
No i później długo nie było żadnego odcinka z Margonem, tylko były live'y, więc mogliście tego nie widzieć, ale expiłem sobie, expiłem i wbiłem poziom osiemdziesiąty dziewiąty i padłem w sposób następujący. Klanu. Musiałem sprawdzić, ale to wy chyba z tego klanu jesteś. No i zajebiście. <laughs> Padłem. Zaciął mi się klawisz, nie? W lewo. O nie. Grabarz mi tylko itemy wysłał. Tak to jest, jak się gada. Tak to jest, jak się gada. Tak to jest, jak się gada i gra, nie? Dobra. No jak mogliście zauważyć, nie, nie było to jakieś mega... Nikt, nikt na mnie nie zrobił żadnej zasadzki, po prostu padłem przez własną głupotę. Jak, jak, jak widzicie, no roślina mnie pokonała. To była pierwsza dętka na osiemdziesiątym dziewiątym. Potem odrabialiśmy i wbiliśmy poziom na live'ach sto siedemnasty. Chcę wam to tak opowiedzieć, żebyście mniej więcej byli na bieżąco, jak wygląda moja, moja, moja historia tutaj na Berufsie, nie? I na sto siedemnastym pokazuję wam teraz reakcję oraz to, jak padłem. Zapraszam do oglądania. A ja, głupek, podszedłem sobie od mapki, od końca, bo wszedłem, <clears throat> sorry, wszedłem sobie w tą grotę z góry, nie? I też, kurde, było, było, było gorąco, nie? No, a a, a propos jeszcze tego, kurwa mać, pierwszy poziom. Nie. Kurwa. Ja pierdolę, no i to jest to, kurwa, o czym mówiłem, nie? To jest to, o czym mówiłem. Mag, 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 woj. Trzech magów, jeden woj. On bił woja, w tym czasie magowie mnie wykończyli, nie? Ach. No pięknie. No to macie materiał teraz. Fuck. Dzięki za oglądanie. Ja. Dobra. To jak mogliście zauważyć, też nie było to jakieś... Po prostu tej śmierci można było uniknąć. Zobaczę, czy mi się wszystko nagrywa. Tak, wszystko mi się nagrywa. No, także tej śmierci można było bez najmniejszego problemu uniknąć. Wystarczyło po prostu albo zostać na, na, na innym ekspowisku, na Kaneum. Wystarczyło walczyć na turowej, wystarczyło trzy levele poczekać, żeby mieć ten sto dwudziesty i wtedy iść na Magradit. Jakąś zbrojkę mieć lepszą, nawet Unii na plus pięć ulepszone.
No myślę, że to by już, już na pewno pomogło i by już to miało, miało sens. No ale nie, ja chciałem pójść, pójść szybciej. Ja po prostu byłem w, powiedzmy w takim gazie, wbijałem po dziesięć leveli na dzień. <clears throat> No i mówię, kurde, jeszcze szybciej, jeszcze szybciej, może tam jak najszybciej ten trzysetny. No i to właśnie był mój błąd, bo ja cały czas ostrzegałem widzów i ciągle mówiłem, pamiętajcie, na Berufsie nie chodzi o to, żeby wbić level szybko, tylko o, chodzi o to, żeby nie paść. I cały czas mówię, wbijajcie pomału, nie, nie idźcie szybko na ekspowisko. Jak macie słabe kół, idźcie, sprawdźcie najpierw to ekspowisko. Jak wam jakaś grupka bierze, że nie wiem, sześćdziesiąt procent, to nie ekspijcie tam, nie warto, nie? Szczególnie na wyższym levelu. No i to są dobre rady ogólnie, nie? No wiadomo, lepiej wbić troszkę wolniej niż, niż paść. No ale to, co mówiłem, to jest jedno, a to, co później zrobiłem, no to, no to było drugie. No i padłem. No ale trudno. Trzeba, trzeba mieć nauczkę. Zawsze mogłem paść na wyższym levelu. sto siedemnasty to jeszcze nie jest taka wielka tragedia, aczkolwiek no, no było mi, było mi szkoda tego, bo gdyby mnie ktoś zabił, powiedzmy w P V P, okej, pół biedy, zdarza się. No ale w takiej sytuacji, gdzie ja sam po prostu <clears throat> przez to, że taki byłem nieuważny, nieuważny, kurczę, zbyt pewny siebie się poczułem, no to padłem w taki głupi sposób. Ach. No i właśnie tego było mi najbardziej szkoda, kurczę, że, że mogłem zapobiec tej śmierci. No dobra, to to już na temat tego, co było, no to już wam powiedziałem. Słuchajcie, jak, jak ja sobie tutaj poradzę z tymi bestiami? W sumie idzie w porządku. Tylko tak. No dobra, z nimi to idzie bez problemu. Nie chcę, kurczę, znowu paść, ale na pewno z tymi kolejnymi już na kolejnej mapce już nie będzie tak kolorowo, mm, bo te kolejne to one już mają magów w grupie, magów oraz paladynów, więc, więc to jestem pewny, że to nie będzie tak, tak, tak prosto. No ale oczywiście jestem ciekawy, <laughs> jak mi tam pójdzie na siedemdziesiątym ósmym, no i sprawdzę to, mam nadzieję, że nie padnę. No i tak myślę, że powiedzmy teraz mam siedemdziesiąty ósmy, no to co jakiś czas będę wrzucał wam takie update'y na, na odcinki, bo tak, co prawda są te live'y tak naprawdę codziennie, na które zapraszam. Nie wiem, czy już mówiłem o tym, że organizuję coś takiego jak loterię pomnożoną razy trzy. O co z tym chodzi? Chodzi o to, że mam odpalone donaty i powiedzmy jak uzbieram pięćset złotych z donate'ów, to losuję za tysiąc pięćset. Dla przykładu mówię, jak uzbierałbym tysiąc złotych z donate'ów, to losuję za trzy tysiące złotych. Jak uzbieram sto złotych, to losuję za y, trzysta złotych i tak dalej, i tak dalej, nie? Na, czekajcie, muszę się tu skupić. Na chwilę obecną jest około E, no nawet idzie na tych Grexach, powiem wam szczerze. Czekajcie, jakbym sobie założył błogo przywracaniem i zobaczcie, to jest to, o czym mówię, że żeby się nie pchać na ekspowisko za szybko. Czyli, o, zobaczcie, ile ich tam było? Dwa. Nie, Volmat i Grex. Zobaczcie. Dwa mopki w grupie i one już takie spustoszenie mi zrobiły w <clears throat> po prostu z życiem. Także wycofujemy się. To nie ma sensu pchać się. Aha, bo nie miałem tego błoga założonego. Dobra. Założę to błogo i wtedy spróbujemy jeszcze raz. Dołożymy sobie jeszcze jakieś umki, żeby znowu nie było wtopy na odcinku, bo bo ojoju, bo będzie ojujuju. Dobra, to może trochę w krytyka, tu już na życie mam na fulla, w S A sobie damy. Mm, mm, mm. Tutaj to jest na pancerz, to na te greksy może niekoniecznie. Tutaj tarcza na full, jeszcze raz w ten, w S A, w agresywny, Je-, jeszcze jeden punkcik, dobra. Teraz sobie, teraz zobaczymy, jak to będzie szło. Yy, tylko że, zobaczcie, czekaj, tu jest palwoj, yy, czy dwóch wojowników. Słabo, słabo, nie ma, nie da rady, nie da rady. Dopiero na dziewięćdziesiątym da radę. Może i by dało radę, ale nie chcę ryzykować. Mają, mają dwanaście leveli przewagi, więc potrafią przyłożyć jeszcze. Najlepiej, żeby te potworki nie miały takiej dużej, te tylu, tylu leveli przewagi, wtedy, wtedy to ma największy sens. Czekajcie, gdzie ja bym teraz sobie mógł pójść expić? Tutaj to niekoniecznie. Dobra, pójdziemy sobie chyba teraz wybić miśki, byłoby najlepiej, ale zerknę jeszcze tutaj na zdradzieckie przejście P dwa. Czy tam by warto latać? Chyba niekoniecznie, z tego co ja pamiętam, ale sobie zobaczymy, przypomnimy sobie. Ja na tych krasnoludach niewiele expiłem, kiedyś, kiedyś nie było tych krasnoludów. No o czym, o czym to sobie rozmawialiśmy, zanim wysze-, wypadłem z rytmu? No właśnie. Mm. O tym, że co jakiś czas będę wrzucał takie update'y, czyli powiedzmy teraz mam siedemdziesiąty ósmy, no to na przykład wbiję dziewięćdziesiąty, to kolejny taki odcinek, nie? piętnaście czy dwadzieścia minut z opisem, jak to wygląda. No bo teraz jak wpadłem w tą serię tych, y, teraz jak wpadłem w tą serię tych live'ów, no to ja kompletnie w ogóle zapomniałem, odpuściłem te odcinki, nie? No a jednak YouTube chyba te, mm, jak to się mówi, live'y mniej promuje, aniżeli zwykłe odcinki, nie? No i też są jeszcze te inne serie na kanale z Tibi, aczkolwiek w Tibi ostatnio nie mam jakoś chęci ani czasu grać, chociaż ten setny pasowałoby dobić, bo tak naprawdę od tego się zaczął ten kanał. Tylko chyba mi się pak kończy za dwa dni, także nie ma sensu, żeby, że ja dobiję, nie ma, nie ma szans, że ja dobiję setny.
A czy jest sens, sens, żebym ja dokupywał paka? Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Mam parę odcinków nagrane w zapasie. Tylko to jeszcze takie bardziej jak nie ogarniałem w ogóle o co, o co chodzi w tych y, obróbkach i tak dalej. Nie to, żebym teraz ogarniał, no ale, ale na pewno teraz lepiej mi to idzie, to wszystko niż wcześniej, nie? Mm, ale muszę zobaczyć, jak, jak one się będą przyjmowały, bo naprawdę te odcinki z Margonem, z Berufsa, muszę powiedzieć, że chyba kręcą najlepsze wyświetlenia. Znaczy teraz na chwilę obecną to mi najbardziej zależy na subskrypcjach, nie? Żeby było, żeby uzyskać tysiąc subskrypcji. Staram się wrzucać jak najczęściej, chociaż też nie wiem, czy to jest dobrze. Musiałbym porozmawiać z kimś, co się na tym zna, nie? No, bo czemu tysiąc subskrypcji? No dlatego, że po uzyskaniu tysiąca subskrypcji y, możemy uzyskać monetyzację, jeśli mamy osiągnięte cztery tysiące godzin oglądania. Nie było, nie jest to jak, nie są to jakieś duże pieniądze, bardziej takie drobne, ale zawsze można to rozwijać, dodawać kolejne serie, obserwować, jaka seria się podoba, jaka nie. Teraz no aktualnie można powiedzieć, że są trzy serie na kanale. A, tu są te, te dławiciele, no to na te dławiciele możemy sobie pójść też. No teraz ogólnie są tak trzy serie na kanale, Shakes and Fidget. Zobaczymy, jak ona się będzie, jak ona się przyjmie, ale ta seria jest dla mnie o tyle fajna, że tam nie trzeba na tą gierkę dużo czasu poświęcać i to naprawdę szybko można to wszystko ogarnąć. Powiedzmy odcineczek raz, <clears throat> nie raz tylko, no tak raz na, na trzy dni około, pokazy, pokazać, jak się to wszystko rozwija, jakieś lożki zaległe, jak, jak były bite. Myślę, że to jest w porządku. Tibia, na Tibie trzeba sporo czasu, ale Tibia też miała fajną oglądalność, dopóki, dopóki nie robiłem tych, tego speed expa takiego, że przyspieszałem nagranie, to też było w miarę spoko. No tutaj natomiast Margonem. Margonem na początku było fajnie, a później nie wiem, jakby było później, ponieważ zacząłem robić live. Live'y super idą, nie? W sensie wpadają, wpadają subskrypcje, praktycznie co każdy live jakiś subik wpada, jest fajna aktywność, dużo ludzi w miarę ogląda. Tylko nie chcę mieć na pewno na kanale tylko Margonem, bo jak miałem tylko Margonem, to zrobi mi się taka okrojona liczba widzów. Jak później będzie cokolwiek innego, no to nie będzie się podobać. I chcę od, od razu przyzwyczajać, że, że, że na tym kanale nie ma tylko Margonem, tylko są też inne serie, nie? Na live'ie taka bardziej luźna atmosfera w sumie panuje zawsze mm, niż na odcinkach, bo na odcinkach to, to wiecie, jak to jest, człowiek się stara skupić, co, co tu powiedzieć. Mamy klan założony, mamy trzy procent na razie na trzy procent na exp. Nie jest to dużo, wiadomo, ale zawsze coś, nie?
Zawsze coś. Pomału będziemy się ulepszać dalej. No wiadomo, na to trzeba funduszy, no a żeby, żeby mieć fundusz, no to jest potrzebny na pewno dużo wyższy poziom. No i od dwusetnego fajnie już można bułeczkę sobie zarabiać. Co żałuję, to te błoga pod choinkę, które będą. Można było sobie wybrać trochę błoga na, na farmienie golda po prostu. I mógłbym sporo sobie bułeczki nafarmić. No a ja wybrałem wszystkie, <laughs> na sześciu postaciach. Wybrałem na jednej postaci na questy i na jednej postaci na expo. Czyli będziemy mieli praktycznie wszystkie błoga na expo. Zobaczymy, jeśli padnę jeszcze kilka razy, no to nie będę żałował, że mam tak dużo błoga na expo. No ale jak się okaże, że w miarę szybko wbiję ten endgame'owy poziom, no to, to będę żałował, że mam aż tyle tego błoga, nie? Że za dużo tego wziąłem. Znaczy już pomału. Już pomału y, żałuję, że wziąłem tak dużo tego błoga, bo no bo po prostu mogłem to jakoś podzielić. Sobie wziąć jedno na questy, dwa na expo i trzy pozostałe na, na, na golda, nie? Na farmienie z itemów. Na Macho można fajnie farmić golda, już na sekcie można farmić, ale to raczej się korzysta z tego na tych endgame'owych levelach. Tylko ja nie wziąłem pod uwagę, że ja będę chciał tak klan swój ulepszać, nie? Pomalutku. Tylko szedłem z założenia, że raczej <clears throat> że raczej nie, nie miałem nic takiego w planie po prostu i stwierdziłem, że nie będzie mi tyle tego błoga potrzebne. Ale to nic, to z czasem kiedyś będą kolejne błoga, z loterii coś będzie, bo aktualnie mamy sto pięćdziesiąt złotych z donate'ów. No i tą kwotę bierzemy razy trzy, no to będziemy już losować za czterysta pięćdziesiąt, także no, no coś już, <clears throat> coś już będzie, oby, oby widzowie nie, nie zaszaleli aż tak bardzo z tymi donatami, bo jakby powiedzmy wpadło z tysiąc złotych, no to powiem wam, że już, że już niebezpiecznie, w sensie no <laughs> loteria za trzy ka, no to już grubo, nie? No ale trudno, obiecałem, że, że za tyle będzie, no to tyle będzie. No to teraz dzisiejszy odcinek to był taki troszeczkę właśnie informacyjny, znaczy informacyjny, bardziej taki, żeby pokazać na, na jakim etapie jesteśmy w, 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 w gierce, na jakim poziomie i tak dalej, no bo tak to byliście bardzo, bardzo z tyłu za tymi osobami, które oglądają live'y, no. Bo wy na odcinkach widzieliście, że jest trzydziesty, czterdziesty, ktoś może pomyślał, że porzuciłem serię czy coś. Nie porzuciłem, jeśli jakąś serię porzucę, no to poinformuję o tym, że będzie zakończenie serii. Na aktualnie oficjalnie żadna seria nie jest porzucona, ani, ani, ani z Tibi, ani z Margonem, ani z Shakesa. No bo jak ktoś ogląda live'y, no to widzi, że ciągle tu się coś dzieje. No fakt, no fakt, z boku się popatrzy, no to <laughs> stoimy w miejscu, no ale, Cicho, Daisy. Cichutko. Och, kitku. Zobaczcie. Taki długi. <laughs> No ale ciągle się coś dzieje, ciągle jest level wbijany. Jak to mówią, seria, która, która nigdy się nie kończy. Dobra. No cóż tu mogę więcej powiedzieć w tym odcineczku. To będzie pomalutku koniec dzisiejszego odcinka. No i co, ogólnie swoim celem, swoim tempem pomalutku idziemy sobie po ten trzysetny. Już nie chcę popełnić tego błędu, że szybciej, szybciej, po prostu pomału, ale konsekwentnie. Dobra, dziękuję wam wszystkim za oglądanie, życzę wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru, zależy o której godzinie to oglądacie i trzymajcie się. See ya!